No chodź, pogotujemy. <laughs>
Nie.
Nie? No chodź, chodź.
Nie.
Cześć, Polozaury!
Cześć, Jagoda.
Hej.
O co chodzi, Nela?
Nela nie chce z nami wystąpić.
Bo... bo ja...
Ona się krępuje. Mówię jej, że niepotrzebnie, że jest bardzo fajną polozaurzycą.
Bo... bo kuchnia nie kojarzy mi się wcale z niczym przyjemnym. Rodzice ciągle mi powtarzają. Musisz zjeść to, musisz zjeść tamto. Słyszę to samo od kiedy byłam jeszcze w jaju.
Zmienimy to. Gotowanie wcale nie musi być trudne, a wspólne spędzenie czasu w kuchni może być niesamowitą przygodą.
Naprawdę?
Tak, powie ci to każdy szef kuchni.
A nawet sam MasterChef.
Dlatego chciałam was dzisiaj prosić o pomoc.
Nas?
Tak, pomożecie mi?
No jasne.
No jasne.
<laughs> Ale w czym?
Zrobimy witaminiakowo-straszakowe przekąski. Gotowe!
Nie wiedziałam, że wspólne gotowanie to taka fajna zabawa.
Mm? Te witaminy i owoce mają naprawdę super moce.
Jak myślicie, spodobają się naszym widzom?
A może zorganizujemy konkurs mm? Na najbardziej odjazdowe, zdrowe przekąski z owoców i warzyw?
Świetny pomysł! Czekamy na zdjęcia waszych potraw, a najlepsze z nich zostaną nagrodzone. Wybrane zdjęcia wraz z imionami autorów pokażemy wam w następnym odcinku. Śledźcie nas na Facebooku oraz Instagramie Polomarketu.
Życzymy super zabawy w kuchni.
I niech moc witaminiaków będzie z wami.
Do
Do
Do zobaczenia w
zobaczenia w kolejnym
zobaczenia w kolejnym
kolejnym odcinku.
odcinku.
odcinku!